Witam wszystkich w Fit Newsach, czyli w zbiorze informacji z całego tygodnia z naszego kochanego Fit Świata. Ale zanim przejdziemy do materiału, zostawcie suba, komentarz i łapkę w górę. To pomaga algorytmowi. Dziękuję Wam bardzo. Zaczynamy. Jak to mówią, na starość to wszystko ci oklapnie i starość nie radość. Jednakże tych dwóch panów pokazuje nam, że tak być nie musi, a właściwie, że jest zupełnie inaczej. Flex Lewis i Jay Cutler, czyli Mr. Olympia 212 w kategorii siedmiokrotny i czterokrotny Mr. Olympia Open, pokazują, jak dobrze wyglądać na emeryturze. Jay szykuje swoją najlepszą formę na 50. urodziny. Flex Lewis obecnie pokazał nam i opisał dokładniej cały swój plan dnia, w tym to, że wstaje o 4 z rana, ile obecnie waży. Jak wy oceniacie formę tych dwóch legend? Młode wilki również nie próżnują. Keone Pearson pokazał swoją sześcioletnią przemianę. Po lewej stronie mówi sam, albo tak właściwie mówił, że był naturalem. Po prawej przygotowuje się do walki o tytuł w kategorii Mr. Olympia 212. Jak wiemy, Keone Pearson jest niesamowicie niebezpieczny, ma fenomenalne kształty, a gdy z Patrickiem Tuorem dopną wszystko i znajdą sposób na docięcie na 100%, będzie on bardzo ciężki do pokonania. Hafthor Bjornsson, który zapowiedział powrót do Strongman, wcześniej obiecał, że zrobi jeszcze jedną rzecz, czyli pobije rekord świata w trójboju. Na tym filmie możecie zauważyć, jak luźno, jak delikatnie pokonuje 380 kg w przysiadzie. Nick Walker jest głodny, głodny zwycięstwa, głodny rewanżu i nie próżnuje. Pokazał nam swoją środkową sekcję, nad którą nadal pracuje, która, jak widzimy, wygląda niesamowicie imponująco, mimo obecnej jego wagi 264 funtów, czyli 120 kg. Nick również wspomniał o tym, że w swoim planie push-pull legs wprowadził troszeczkę więcej dni przerwy od treningu siłowego. Nick Strength and Power zaprezentował kolejną część spozowania Dereka Lunsforda, która miała miejsce na zawodach Arnold Classic, podczas których Nick Strength and Power, Hany Rambod, trener Dereka i Derek właśnie robili podcast, w którym wypowiadali się na temat wyników zawodów Arnold Classic. Czy obecnie waszym zdaniem również Derek ma jedne z najlepszych pleców w całej kulturystyce? Kolejnym z młodych zawodników, który chce pokazać nam, że jego forma na Olimpii była tylko wypadkiem przy pracy, jest Hunter Labrada. Hunter zaprezentował nam swoją formę podczas off-seasonu, gdzie widać, że bardzo, bardzo dba o talię, gdzie wspominał niejednokrotnie, że zaczął trenować wakumy, zmienił swoje podejście do diety, ale również możemy zobaczyć, jak olbrzymi obecnie jest Hunter. Wiemy, że musi wystartować, żeby zakwalifikować się na zawody Mr Olympia, ponieważ nie był w top 5, więc nie możemy się doczekać kolejnej, mamy nadzieję, że o wiele lepszej wersji Huntera.
Już niebawem, bo 12 maja w Pittsburghu będziemy mogli poczuć przedsmak zawodów Mr. Olympia, ponieważ na guest posing zaproszeni zostali tacy zawodnicy jak Shaun Clarida, Samson Dauda, Nick Walker, Hunter Labrada, Derek, Big Ramy oraz gościnnie, nie wiadomo, czy zapozuje z nimi, ale na pewno pojawi się tam CBum. Jednakże jestem pewien, że każdy z nas chciałby zobaczyć Mr. Olympia Classic Physique, jak poradziłby sobie właśnie z tymi mass monsterami na scenie. Sergio Oliveira Jr., syn legendy, który przygotowuje się obecnie do startów w zawodach Arnold Classic Brazil, pokazał swoją formę. Waży on obecnie 288 funtów, co daje 131 kg i jeżeli Sergio poprawił plecy, bo tego nie pokazał, a przodem wygląda naprawdę imponująco, to będzie bardzo ciężki do pokonania. Patrick Moore nie zaprzestaje swoich przygotowań. Obecnie znajduje się na 9 tygodni przed zawodami w Kalifornii po bardzo krótkim prepie do Arnold Classic, który trwał tylko 7 tygodni i nie pokazał on swojej najlepszej wersji. Mamy nadzieję, że tym razem zobaczymy o wiele lepszego Patricka. Jak widać na filmie, możemy zobaczyć jego górę ciała i wygląda ona niesamowicie imponująco. Jednakże na to, co my wszyscy zwracaliśmy uwagę i na to, co brakowało Patrykowi, to są nogi i mamy nadzieję, że uda mu się je poprawić. Czy dwukrotny Mr. Olympia Big Ramy Mahmoud Alsbaja zdecydował się troszeczkę zejść z rozmiaru? Na to wygląda. Wstawił on bardzo ciekawe porównanie, w którym mimo że wydaje się mniejszy, to wygląda o wiele, wiele lepiej. Jednakże pamiętajmy, że nawet mniejszy Ramy to nadal Big Ramy. To już wszystko na dziś w FitNewsach w serii, która bardzo przypadła Wam do gustu i mam nadzieję, że będzie Wam się nadal podobała. Do później, przyjaciele.